Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę Cities Skylines, symulator budowy miasta. Ja uważam, że jeden z najlepszych. Dostępne pieniądze mamy siedemdziesiąt tysięcy, mamy główną autostradę. Co teraz musimy zrobić? Zbudujmy sobie drogę. Może dwu-, czy są już dostępne dwupasmowe? Nie. trzynaste drogi. Okej, to wraz z rozwojem się jest wjazd i wyjazd. Okej, czyli tak. Zbudujmy jedną drogę tak. Drugą tak. Przydałoby się jakieś rondo. O, tu jest dwupasmowa droga. O. Da radę to zburzyć teraz? Dwukierunkowa. Na razie tu mamy jednokierunkowe drogi. Dobra. Teraz zacznijmy sobie jakieś, jakieś rondo, jakieś takie centrum stwórzmy sobie zbudować. Może w jednokierunkowe by się... Okej. Trochę dziwna ta ulica, ale dobra, jest jakby takie małe rondo. Przybliżmy sobie. Fajnie tak się w ogóle pokazały znaki na jezdni. To jest na plus tego symulatora. Dobra, ale żebyśmy mogli sobie zacząć, to wyznaczmy sobie teraz strefy. Pieniędzy nie mamy za dużo, także strefę mieszkalną zróbmy sobie. Strefę mieszkalną. Trochę się pobawimy tymi drogami. Ok, buduję pierwszą strefę mieszkalną. Będzie tu i tu. Teraz jest nam potrzebne podstawowe media, prąd i woda, turbina wiatrowa. Nie ma co szaleć, póki co zbudował elektrowni węglowej. Na razie zbudujmy sobie wiatrową. Możemy nawet dwie, oby nie jedna na drugiej. Słaby wiatr. Dobra, zostawmy przy tej jednej. Woda, wodociągi. Wieża ciśnień na początek. Od razu wyświetla się nam koszt budowy i szacowana produkcja. sześćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych na tydzień. I będzie tu.
Wodę poprowadźmy tak, tak i tak, ok. I co teraz musimy doprowadzić do naszej wieży ciśnień? Prąd. To miejsce już jest zajęte, ale czemu? Bo droga. Dobra, jest prąd. Eee, budując w ogóle system wodny, trzeba pamiętać także o ściekach. Wodociąg, ścieki. Trochę przejechałem z tą budową, ale dobra. Ścieki będą szły tu. Ale co za tym idzie, tu też musi być prąd. Czemu ja nie mogę postawić nigdzie tutaj? Zbocza, a tu? Koszt budowy sześć tysięcy, produkcja pięć megawatów. Postawmy ją tu, spróbujmy, zobaczymy, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. Włączmy to tu, żeby było bliżej tam wodę stoi na wodzie. Trochę tak nieudolnie, ale dobra. Czyli tak, mamy już podstawowe zapewnione ścieki i prąd. Zobaczmy, czy to działa. Już ktoś nam się buduje. Zostało się nam trzydzieści dwa tysiące. Spójrzmy na system dróg. Jest, udało nam się stworzyć jakby takie rondo. Dziwne trochę, ale jest. Dobra, już pierwsze domy nam się budują. Ale zapotrzebowanie rośnie. Zbudujmy drogę, żeby nie było tak sekwencyjnie. Tu. Tu nie mogę. Tu jest zablokowane przez słup. Dlaczego ścieki? Pokazuje mi, że, że nieodprowadzane są ścieki. Nie ma wodociągu? Muszę zatrzymać. Woda. Nie no, jest.
Zróbmy tak. Za blisko, kolejny błąd. Mogę jakoś tak to zrobić? O, jest tak. Prąd zapewniony jest, jest. Płyną ścieki, zaraz zobaczymy, czy te ścieki, czy już zanieczyszczamy. Okej, udało się. Dobra, ścieki mamy odprowadzane. Zobaczmy, czy nam znikły. Okej, i tu na domach też już znikły, że już nie ma tych ścieków. Odblokowano panel ekonomia. Okej, ale co my możemy tutaj zrobić? Budżet. Chodzi o to, że zmniejszenie lub zwiększenie nakładu na daną rzecz. Na wodociągi idzie dziewięćset dolarów, a na prąd dwieście. Na razie jest to, że tak powiem, wioska. Pora na strefę handlową postawić. Tu niech będzie trochę tych stref mieszkalnych zwiększmy. Ten wodociąg, żeby nam nie mówiło, że brak gdzieś jest wody. Musimy zapewnić w ten sposób. Ok. Nasze miasteczko powoli się buduje, ale tracimy. Wejdźmy w panel ekonomia, czy możemy coś zmienić, żeby zyskiwać. Na razie podatków nie mamy jeszcze odblokowanych i pożyczek też nie, co jest dosyć takim utrudnieniem. Może się wydawać na samym początku rozgrywki. Ale jak miasto jest małe, czyli ten nakład może być mniejszy. Ok, nam przybywają tu ludzie. Pojawiło nam się także tutaj, żeby, że jest wysokie zapotrzebowanie na strefę fabryczną. Ale żeby nie ryzykować, strefę fabryczną może postawmy tutaj. Na razie małą. W ten sposób. Doprowadźmy tu media.
Wielokrotnie jak to grałem w, w tą grę, na początku padałem, bo nie potrafiłem doprowadzić mediów czy zapewnić odpowiedniego budżetu. Stan tygodniowy dochód na razie jest minus dwieście siedemdziesiąt dolarów. Zobaczymy, jak przyjdą fabryki. Prąd. Przede wszystkim dla fabryk prąd. Gdzieś elektrownię wiatrową postawić i doprowadzić im prąd. Ok. Już znaczek prądu zniknął. Ale wejdźmy jeszcze w budżet. Ekonomia. Czy ja mogę ograniczyć tak, żeby jak najmniejszy zysk był? Ciągle, słuchajcie, mamy zapotrzebowanie na te fabryki. Więc ja zbuduję jeszcze jedną ulicę tutaj, ale tu zniszczę tędy, to tu. Zrobię tak, taki myk, tak i tak. Kosztem jednej fabryki. Dobra. Okej. Teraz zobaczymy, co. Mamy minus. Powoli nam ten budżet robi się ku plusowi, co jest dobrym sygnałem. Na razie jest minus plus jeden dolar. Od razu możemy zapisać sobie tą grę. Nowy zapis gry weźmy sobie na plusie. Na plusie dwa, ok. Pamiętajmy, że mamy zmniejszony nakład. Im większy, im większe nasze będzie miasto, tym ten nakład budżetowy będzie musiał wzrosnąć, ponieważ będzie obsługiwał więcej budynków, więcej zakładów produkcyjnych i tak dalej. Ale póki co nasze miasteczko jest małe i oby było na plusie. To jest czasami ciężko jest uzyskać tutaj na plus, ale okej, jak to te drogi wyglądają? Tutaj jest tą, w tą. Dziwnie się zachowują te ciężarówki. No dziwne te rondo nam wyszło, no ale dobra. Bierzmy też pod uwagę komunikaty, które się wyświetlają, bo będą one bardzo pomocne, zwłaszcza przy budowie. Weźmy sobie strefę mieszkalną.
I z tej strony mogę tu coś zbudować? Nie. Tu już nic nie mogę zbudować. Prąd. Mało, czyli zwiększam nakład na prąd. O, widzicie, zniknęły te piorunki. Większa produkcja energii, więcej nakładów, więcej wytworzonej energii. Ale co za tym idzie? Większe koszta, ale nasze miasteczko powoli się rozwija. Strefę mieszkalną tu i tu jeszcze zbudujmy, bo jest dosyć duże zapotrzebowanie. Nazwy ulic na razie nie są aż tak istotne. Dbajmy o to, żeby dostarczyć im podstawowe media. Ok, dzięki temu woda popłynie. Nie jest tak źle, bo nasze miasto rośnie, przybywają now-, nowi ludzie, no bo nowe budynki się tworzą, a my mamy plus osiemset dolarów na plusie. Im będzie większe miasto, im bardziej rozległe, tym wszystkiego będziemy potrzebowali więcej, ale to z czasem. Zaczynawszy od nakładów na budżetowych na energię, czy na wodociągi, czy i tak dalej. Później pojawiają się posterunki policji, szkoły i tak dalej, na które także będziemy musieli łożyć. Ale w tym odcinku to by było na tyle, czyli mamy początkowe fabryki, początkowe domy, energię i wodociągi. I sobie zapiszemy na plusie jeszcze raz, żeby to zrobić. O, już mamy gratulacje, osada. I na tym chciałbym skończyć ten krótki odcinek.